Co jest? Zatrzymało się.
No zatrzymałam ja.
Ale to się zrobiło, bo było cięcie i od nowa się robi.
To zrób part dwa.
Widzowie, coś się popsuło i no, stało się tak, że wywaliło nam nagranie. Teraz kamerzystka.
Bez twarzy. Nie tak, nie trzymaj tak tego telefonu.
Ja miałem tylko ja miałem tylko buty pobrudzone, znaczy zmoknięte.
Było part jeden.
Nic się nie stało. Ale ty musisz na całe to przejechać. Ej, no i nie tak, mieliśmy tędy przejeżdż... Prze... przejeżdżać, tędy. Kamerzystka jedzie ponownie. Tu nic. I tu nic. Idziemy teraz poszukać innej kałuży.
Cięcie.
Nic się, widzowie, nie stało tu. Plama jest na spodniach.
Gdzie? A tu no.
Tu jest. Dobra, cięcie.
Dobra, jedziemy. Robimy vlog.
Schodek, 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 schodek.